Bo to jest dokładnie to, co ja robię. Tak, dbam o mieszkania komunalne. Wie pan, dlaczego dbam o mieszkania komunalne? Bo właśnie byli różni ludzie, tacy cwaniacy się pojawiali, którzy próbowali wykupywać za tych ludzi, którzy mieszkali w tych mieszkaniach komunalnych, mieszkania z bonifikatą, żeby na to robi, na tym robić interes. Całe mafie tego typu funkcjonowały niestety i w Gdańsku, i w Warszawie, i w innych miastach. Ja doprowadziłem do tego, że już tego procederu nie ma.
Słuchamy.
E, drogi panie Karolu i drodzy państwo, tak, trzeba reagować. To znaczy, jeżeli ktoś na debacie prezydenckiej zaczyna powtarzać antysemickie hasła i atakuje powstańców, którzy walczyli z Niemcami, jeżeli mamy ludzi, którzy wygłaszają proputinowskie, proputinowskie teksty, jeżeli mamy tego typu sytuację, to trzeba reagować. Natomiast jeżeli chodzi o Ukrainę, pan nic nie rozumie. Twardo trzeba rozmawiać z Ukraińcami, ale trzeba pilnować polskiego interesu w ten sposób, że się nie wpuszcza zboża z Ukrainy i dopiero w tej chwili się to dzieje. Natomiast tak, trzeba Ukrainie pomagać, dlatego że lepiej, żeby Putin sobie wybił zęby na Ukrainie, a nie atakował kogokolwiek innego.
Subskrybuj po więcej.